Tak, ten moment już nadszedł. Oficjalnie na kanale mamy jubileuszowy odcinek. Jest co świętować. Ale jaka to jest okazja, powiem na samym końcu. Chciałem jakoś uczcić ten jubileusz. Spojrzałem, co najbardziej lubicie i według statystyk i tego, co pisaliście, najbardziej lubicie konsole i sprzęt, szczególnie chińskie konsolki. Dlatego uczcimy dzisiaj tą okazję kilkoma testami. Ale nie tylko. Będzie tutaj też coś nowego, czego jeszcze nie było. Zawsze chciałem rozszerzyć testy o tego typu rzeczy, ale nie miałem okazji. Ale niech to pozostanie na razie niespodzianką. Opowiem na końcu także o moich przyszłych planach na kolejne materiały, ale na razie przygotujcie się na nieco dłuższy niż zwykle, nie tylko test jednej konsoli, ale kilku. Zaczynamy z grubej rury. Co wam ta konsola przypomina? Większość mogła się pomylić. Pewnie myślicie, że jest to kolejna konsola PvP Station, która ma w sobie wbudowane gry z Pegasusa. Nic bardziej mylnego. Chociaż stylistyka tej konsoli wygląda tak jak każdy inny niedrogi Pegasuso klon. Plastik takiej sobie jakości. Chociaż jest gruby, ale gumowata szybka psuje efekt. No i ta obudowa zbierająca rysy. Do tego otrzymujemy ten sam zestaw dwóch kartridży. No i oczywiście inne akcesoria, takie jak na przykład okablowanie. Między innymi kabel TV Out. Jednak to, co różni tą konsolę, to wgrane gry głównie z Mega Drive'a. Jednak zanim omówimy ich działanie i przyjrzymy się grom, które możemy tutaj spotkać, przyjrzyjmy się nieco bliżej obudowie i samej konsolce. Z przodu widnieją przyciski sterowania i przyznam, że sprawiają wrażenie tanich, ale wszyscy, którzy znają te konsolki PvP, na pewno nie są zdziwieni. Niżej mamy przyciski funkcyjne, takie jak Start, Reset, Select. U dołu jest suwak głośności. U góry jest slot na cartridge, który tak naprawdę jest płytką z przerwaniami, która mówi konsolce, które gry ma uaktywnić w danym momencie po włożeniu tej płytki. Po lewej mamy wejście micro jack, możemy podpiąć tutaj kabel TV out. Oczywiście dołączony w zestawie, bądź słuchawki z odpowiednią przejściówką. Po prawej jest wejście do ładowania. Teraz przydałoby się włączyć konsolkę suwakiem u dołu, jednak muszę przyznać, że to najbardziej pechowy test, jaki miałem na tym kanale. Po raz pierwszy konsolka zepsuła się w trakcie testowania. Na moje nieszczęście padł ekran, więc nie pokażę wam, jak działa. Oczywiście padł sam z siebie.
Bo obchodziłem się z konsolą wyjątkowo delikatnie. Jednakże jej możliwości ciągle możemy przetestować przez wyjście TV Out, które tutaj jest, uwierzcie mi, i działa i nie zepsuło się po dziś dzień, a materiału nagrałem sporo. A sam ekran konsolki nie był wysokiej jakości, nawet bardzo słabej. Zresztą zobaczycie to, z czego był zrobiony w dalszej części testu, kiedy rozbierzemy konsolkę na części. Gry z Mega Drive'a działają tutaj zaskakująco dobrze. Zero ścinek, klatkowania, bez problemu. Pamiętacie test innej konsolki z HDMI, gdzie Sonic Hedgehog po prostu mulił i działał zaledwie w kilku klatkach? Tutaj wszystko śmiga bez problemu, jak widać, a gry? Mamy tutaj wspomnianego Sonika i różne automatowe, jest tutaj Double Dragon, Golden Axe i inne bijatyki, dużo tytułów arkadowych. Jest kilka Soników, również ten trójwymiarowy. Jest tutaj też seria gier Battletoads, Tetris, nawet w odsłonie trójwymiarowej, poza tym są tutaj futurystyczne strzelanki. Naprawdę jest się tutaj przy czym bawić, tylko ten ekran. Jak widzicie, TV Out wysyła naprawdę słabej jakości obraz, bardzo rozmazany, ale plusem jest na pewno to, że wszystko śmiga. Myślicie, że w środku jest coś naprawdę niezłego? Otóż niestety nie, bo w środku mamy mikroprocesor, który kosztuje zaledwie 2 euro za część. Jeśli bym zaokrąglił cenę, no cóż, jednak próżno szukać jego specyfikacji, bo firma upadła już kilka dobrych lat temu. Jednak produkowała układy scalone i pamięci flash, również mikrokontrolery. Przez jakiś czas była też dostarczycielem chipów do Fujitsu, a nawet mod chipy tej firmy były używane do przeróbek PS3. W 2013 roku zakończyła swoją działalność mimo planów uratowania firmy. Była to amerykańska firma, którą nawet przez krótki moment zarządzało AMD. W 2003 roku produkowali mikroukłady oparte o Cortexy. Tak czy siak i układ poradził sobie na tyle, że granie na tej słabo złożonej konsolce było szczerze przyjemne, mimo tego słabego wykonania i wielkiej taniości. Cóż, przeze mnie i przez was widzowie zostanie zapamiętana jako najbardziej pechowy sprzęt, jaki tutaj zawitał. Naprawdę nigdy żadna konsola mi się nie zepsuła. Odcinki jubileuszowe rządzą się własnymi prawami. Ale mam dla was kolejną konsolkę. Zawsze chciałem coś takiego przetestować na tym kanale. Ale nigdy nie było okazji, a automatopodobne gadżety były drogie, biorąc pod uwagę to, co oferowały. Z czystego skąpstwa nie kupiłem ich, ale tym razem trafił się śmiesznie tani, za 30 parę złotych, używany sprzęt, ale w dobrym stanie, mini automat w kolorze białym. Muszę od razu powiedzieć, że wykonanie wcale nie jest badziewne. Może nie jest klasy premium, ale sam plastik jest dość solidny. Całość ozdabiają naklejki, które też nie zniszczą się po kilku użyciach. Całość jest solidnie spasowana, przyciski automatu też są dość solidne.
A gałka kontrolera sprawia opór i wraca na swoje miejsce. Oczywiście nie jest to analog. Automat wygląda nie najgorzej, biały kolor jest schludny. Może gdyby naklejki na bokach były bardziej starannie dopasowane, to efekt wizualny byłby lepszy. No cóż, powiem wam, ja już włączyłem tą maszynę. Znaczy automat albo chińską konsolę, która go udaje. Podobno jest tutaj 240 gier. Ciekawe, czy zgadniecie jakich. Aha, nie wspomniałem, że z tyłu mamy włącznik, to znaczy suwak, który służy jako włącznik. No dobrze, nie będę przedłużał. Po włączeniu wita nas menu niczym z klonów Pegasusa NES-a. Ci, co oglądają moje filmy, już wiedzą. Tak, to jest konsola z przeróbkami i grami homebrew, ale spokojnie z przeróbkami z NES-a Pegasusa. Cóż, może to nie to samo, ale większość z was na pewno z tych tytułów nie będzie znała. Albo tych przeróbek. Poznawanie nowych przeróbek z NES-a. Cóż to za przyjemność, wiem, wątpliwa, ale zabawna. Tak wiem, próbuję sobie wytłumaczyć, czemu to znowu trafiłem na te gry, więc zaczynamy. Zwykle zaczynałem w moich filmach od mozolnego opowiadania o produkcjach, które są słabe. Wymieniałem jedną grę, którą wziąłem do tablicy i omawiałem ją przez jakiś czas, ale tym razem opowiem wam o przeróbkach, szczególnie tych znanych. Mamy tutaj przeróbkę F1 Race w formie rowerów. Niesamowite, że ktoś pomyślał, że rower będzie bardziej ciekawszy od formuły, od królowej wszystkich wyścigów. Jest też wersja UFO, ale nie wiem, czy jest sens ją pokazywać. No cóż, Road Fighter to tutaj Panzer Fighter. Myśląc o tym, nasuwa mi się jedna myśl.
Panzer! Panzer? Panzer? Nein, nein, nichts, nichts.
Ale to nie wszystko, jest tutaj też wersja z opancerzonymi motorówkami, ale wy to już na pewno widzieliście. Przepraszam, muszę was jeszcze przeprosić za wersję tanków bez orzełka, którego trzeba bronić. To niepatriotyczne, jak oni śmieli. Przepraszam za kiepskie strzelanki i bardzo przepraszam za zamaskowanego faceta, który udaje Spidermana w trzech wersjach. W jednej, w której używa mocy do tworzenia pajęczyny, by po prostu przemieszczać się i strzelać. I to wszystko. Sprawa wygląda gorzej w drugiej odsłonie, kiedy to musi walczyć z wielkim insektem, z którym walczy w nieskończoność i utknął z nim w tak zwanym limbie. Ta gra nigdy się nie kończy. W trzeciej odsłonie nasz bohater to wariat, który włazi do ognia jak do wody. Z tym, że tutaj wody nie ma, a jest palący się budynek, którego musimy ratować ludzi, za każdym razem bez szwanku wychodząc z palącego się okna. Również przepraszam za kozła, który zrzuca niewinne zwierzęta kompletnie bez sensu z budynku. Teraz słowo przepraszam już nie wystarczy, bo kontrast anioła, aureola skrzydła, który zrzuca prezenty Mumii albo zabandażowanemu człowiekowi, który próbuje dojść do siebie, jest bardzo dziwny. Jeszcze żeby tytułowa anielica zrzucała prezenty, które przydadzą się choremu, takie jak na przykład leki albo bandaże. Ale ona z niego zszydzi, zrzucając mu totalne pierdoły. Lizaki, słodycze, przecież przez to zepsują mu się zęby, ale szczytem chamstwa jest rzucanie opony na chorego człowieka. Nawet ja bym nie miał tyle odwagi, by to zrobić. Czy rzucanie kieliszkami z alkoholem, które mogą mu zrobić krzywdę. Do tego jej wyraz twarzy. Chyba że akcja dzieje się na jakimś popapranym przyjęciu, gdzie ludzie robią takie dziwne rzeczy. No cóż, i przepraszam za przeróbkę Papaja ze świniakiem w roli głównej. To obraza nie tylko mnie, ale całego narodu polskiego. Słyszeliście historię, że Papaj był podobno Polakiem? Twórca Papaja podobno znał polskiego emigranta, który uwielbiał się bić, ale był sympatycznym człowiekiem, który uwielbiał dzieci. Mogę wam jeszcze powiedzieć, że dużo gier się tutaj powtarza. Jest wiele kompilacji tej samej gry i co tutaj jeszcze dodać? Może przerywnik? No i nadszedł czas na zupełnie nowy test. Kosmiczny Jastrząb jest to interaktywna zabawka, która używa smartfona do komunikowania się z graczem.
I plansz, które zmieniają się w pole walki. I różnego rodzaju misje. Koncept sam w sobie jest ciekawy. Plansze są grube, nie najgorzej wykonane, przedstawiają galaktyki. Do tego mamy kostki, które są pomocne w grze i możemy różnego rodzaju naklejki na nie przylepiać. Całość zapowiadała się fajnie. Duży samolot z miejscem na kostki, otwieranymi klapami i specjalnym wejściem na nasz smartfon. Interaktywna zabawka nie była droga, ale to dlatego, że próżno szukać aplikacji sterującej w Google Play czy sklepie iPhone'a. Firma niestety jakiś czas temu tą aplikację usunęła, o czym nie wiedziałem i sprzedawca też mnie nie poinformował. A kopia aplikacji, którą udało mi się zdobyć, za każdym razem nie działała. Próbowałem wielu sposobów. Instalowałem ją przez APX Managera i za każdym razem był błąd. A sprzedawca do teraz mi nie odpisał. Mogę jedynie przeprosić za tą wpadkę. Ale jeśli kiedykolwiek uda mi się uruchomić tą zabawkę, na pewno zrobię o tym osobny odcinek. Ale na sam koniec coś pozostało na pocieszenie. Jest to mini komputer z funkcją gier, z funkcją maila, z funkcją telefonu. Mamy tutaj też narzędzia, no i kosz. Fantastycznie. Komputer jest w stylu retro. Ma wysuwaną klawiaturę z masą guzików. Do tego myszkę na kablu jakby telefonicznym. No dobrze, wszyscy już wiedzą, co to za konsolka. Tak, to jest zwyczajny brick game w nietypowej formie. Zamiast wygodnych przycisków na bokach konsolki mamy to coś, co przypomina myszkę komputerową. Po włączeniu tego urządzenia wita nas muzyka chyba z rodem z hymnu Unii Europejskiej. Mamy tutaj chyba wszystkie występujące gry w tego typu brick game'ach. Starsi widzowie na pewno je znają. Nutka sentymentu na to, na czym się grało w latach 90. Tak wtedy nie było smartfonów. Tylko w tamtych brick game'ach sterowanie było znacznie lepsze, no i forma samego sprzętu. Mamy tutaj wiele gier i masę ich wariacji. Są wyścigi, są czołgi, są klocki, jest Arkanoid. Bardzo proste, ale z wieloma trybami. Są też czołgi. Czego chcieć więcej? Może tylko lepszego sterowania i ekranu, który lepiej wyświetla, bo ten najlepsze czasy już ma za sobą. Do tego trzymanie tak małej myszki w ręku to nic fajnego, a samo włączanie i pauzowanie gry jest też niezbyt przyjemne. Ale hej, patrząc teraz na te gry, tak sobie pomyślałem, one nie były takie złe, owszem były proste, ale były przynajmniej grywalne, szczególnie Tetris i różne strzelanki, które dobrze znacie z tych czasów czarno-białych konsol. Nawet jeśli ta konsolka najgorzej przedstawia swoje czasy, to jest czymś, co na pewno zwróci uwagę ludzi, którzy w tamtych czasach nie żyli. Jak to sławny youtuber z pewnego kanału mawiał. Ale wiecie, co nie jest beznadziejne? Cel tego filmu. 600 widzów i cały czas liczba się zmienia.
To dzięki Wam dzisiaj świętuję. Dzięki Waszym komentarzom, wyświetleniom, łapkom w górę. Dzięki temu ten kanał żyje i będzie żył, dopóki chociaż jedna osoba będzie klikała i pisała komentarze. Za nami wiele materiałów retro. I nie tylko. Również były materiały o grach, tych nowych i tych starszych. I inne dziwności, które wymyśliłem. Nie sposób o tym opowiedzieć w kilku słowach. Chyba w sumie było prawie wszystko. Dziękuję Wam, jestem wdzięczny i nie zamierzam kończyć. Ale czas opowiedzieć o najbliższych planach. Fani materiałów Atari niedługo zobaczą kolejną część. Chciałbym też uczcić najlepiej sprzedającą się konsolę na świecie. PlayStation 2 obchodzi swoje 20. urodziny. Z tej okazji poświęcimy jej sporo czasu. Sprawdzimy jej bibliotekę, przyjrzymy się bardzo dokładniej konsoli. Rozbierzemy ją na czynniki pierwsze i nie tylko. A co do reszty planów, to wymyślę w trakcie trwania tego kanału. Dzięki wszystkim jeszcze raz.